Jeżeli chcesz włączyć hotspot Wi-Fi w Samsungu Galaxy A pięćdziesiąt sześć pięć G, to wystarczy, że najpierw udamy się do ustawień, po czym wybieramy połączenia i następnie w tym miejscu znajdziemy router Wi-Fi i udostępnianie internetu. W tym miejscu możemy od razu włączyć lub wyłączyć router Wi-Fi. Niestety w przypadku tego telefonu nie możemy udostępniać internet, kiedy mamy włączone Wi-Fi, czyli nie możemy udostępniać naszego Wi-Fi, z którego my korzystamy, i tworzyć nasz własny router. Więc musimy się zgodzić na wyłączenie Wi-Fi. I w zasadzie tyle. Router jest już utworzony. Natomiast jeżeli chodzi o konfigurację, możemy nacisnąć na opcję router Wi-Fi i w tym miejscu znajdziemy wszystkie dane do naszego routera, do naszej sieci, którą sobie właśnie stworzyliśmy. Możemy nacisnąć na te dane, aby je sobie zedytować, więc możemy nazwać naszą sieć w inny sposób, możemy ustawić inne hasło, możemy edytować pasmo oraz bezpieczeństwo. Dodatkowo możemy wygenerować kod Q R, możemy skorzystać z jednorazowego hasła, które znajdziemy w tym miejscu. I w zasadzie to tyle. Dodatkowo możemy włączyć router Wi-Fi, korzystając z szybkich ustawień. W tym miejscu na przykład standardowo możemy sobie również włączyć lub wyłączyć nasz router, nasz hotspot. I to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.